Delphi w sektorze rynku aftermarketowego, rynku części zamiennych dla niezależnego rynku stara się dostarczać ofertę produktów w gamach, w których funkcjonujemy, bazującą na naszym doświadczeniu bezpośrednio płynącym z OE, czyli z pierwszego montażu, z tego, co rozwijamy, co produkujemy dla producentów samochodów. Poza samymi częściami dostarczamy również wsparcie i wiedzę. Nasza oferta skierowana jest do warsztatów poprzez sieć naszych partnerów handlowych, tak zwanych dystrybutorów. Na dzisiejszych targach promujemy tak naprawdę dwa filary naszego biznesu. Po pierwsze, nowy produkt to są turbosprężarki, zestawy turbo, czyli kompletne zestawy zawierające poza samą turbosprężarką elementy montażowe niezbędne do prawidłowej wymiany tego elementu, tego podzespołu. Druga część to jest ten filar, który stoi za nami. Prezentujemy ofertę nowości dla rynku niezależnego, czyli to jest tak zwana oferta New to Range, na to mówimy w skrócie, czyli oferta produktów dedykowanych do najnowszych modeli samochodów, już dostępna jako aftermarketowa dla niezależnego rynku części zamiennych. Czyli mamy tutaj na przykład turbo, mamy kompresory klimatyzacji do najnowszych modeli samochodów, mamy elementy zawieszenia dla pojazdów, które zostały wypuszczone na rynek kilkanaście bądź kilka miesięcy temu, bądź też elementy z zakresu elektroniki czy systemów zasilania paliwem. Idziemy w stronę kompleksowej obsługi rynku niezależnego, czyli poza dostarczaniem samych produktów, o których już mówiliśmy, staramy się dostarczać również rozwiązania takie posprzedażowe, czyli tak jak to w nazwie naszego przedsiębiorstwa Delphi Products and Service Solutions, czyli rozwiązania dla rynku niezależnego. Tutaj pochwalę się centrum szkoleniowym, które znajduje się obok naszego biura w Błoniu, gdzie jesteśmy w stanie dostarczać naszym klientom, jak również klientom naszych klientów, czyli warsztatom, kompleksowe treningi, szkolenia z zakresu produktów, które mamy w naszej ofercie. To są kilkugodzinne bądź też kilkudniowe seminaria. Pochwalę się, że to centrum szkoleniowe jest dedykowane nie tylko dla rynku polskiego, ponieważ nasza odpowiedzialność to jest cała Europa Centralna. Również szkolimy tutaj klientów z regionów, z innych krajów Europy Centralnej, czyli na przykład Czech, Słowacji, Węgier, Rumunii. Jesteśmy na portalach społecznościowych, odsyłamy również do naszej strony internetowej albo proponujemy bezpośredni kontakt z naszymi przedstawicielami handlowymi.